Ta diagnoza jest dosyć istotna. Mówiłam już o przygotowaniu opiekuna chociażby na podjęcie pewnych kroków, ale nie można lekceważyć objawów, bo niektóre przyczyny otępienia mogą być odwracalne. I tutaj dosyć istotne będzie określenie takiego ogólnego stanu zdrowia. Mówiłam o operacjach, ale też wykluczenie innych powodów zaburzeń, chociażby depresji. Warto też przeanalizować dokumentację medyczną, ale nie można na niej polegać, bo czasami właśnie ktoś zbyt polega na dokumentacji medycznej i się już nastawia, że to na pewno musi być na przykład choroba Alzheimera. Ważne są informacje od rodziny, bo jest wiele takich przypadków, że właśnie osoba, która, o której podejrzewamy otępienie, ona będzie zaprzeczać albo nie ujawni nam całej historii. Nawet Wam nie powiem, ile razy było tak, że po prostu te informacje były sprzeczne. Mówiłam też o tym, że nie patrzymy tylko na funkcjonowanie poznawcze i, i funkcje wykonawcze chociażby, ale na zmiany zachowania. I też istotnym elementem diagnozy są badania neuroobrazowe i też ocena neuropsychologiczna. Ale my w gabinecie no, możemy zrobić chociażby przesiewowe badania i tutaj um, czasami może być tak, że tylko sam wywiad i obserwacja jest wystarczająca. Um, tutaj na tym slajdzie umieściłam a, takie dodatkowe informacje i źródła też, a, co Wam może pomóc i to jest między innymi ta książka a, y, dotycząca diagnozy, co może Wam pomóc, jeśli chcecie być, o teraz zobaczyłam, znaczy do pytań przejdę później, ale akurat Pani Katarzyny pytanie mi się wyświetliło. Aha, pa, Pani pyta, dlaczego operacja znieczulenie ogólne jest czynnikiem ryzyka. Ja postaram się to rozwinąć właśnie w tych dodatkowych materiałach, które, które Wam wyślę, na co zwrócić uwagę, dlaczego między innymi ze względu na leki czy na stres. Ale dobrze, że Pani to pytanie zadała, bo też ja Wam wyślę swój artykuł dotyczący ryzyka popełnienia samobójstwa wśród osób starszych. I tam piszę między innymi o tym, jak na przykład sam pobyt w szpitalu może być takim um, predyktorem. I to może wynikać z różnych rzeczy, między innymi z tego, tam dokładniej to omawiam, że osoba starsza nie chce czuć się, mm, nie chce czuć się obciążeniem dla swojej rodziny, albo może być tak, że widzi, że sobie nie poradzi po powrocie, czyli na przykład no, ta operacja spowodowała, że e, dłużej do siebie dochodzi, że nie poradzi sobie już na przykład mieszkając na wsi, mając tyle obowiązków. Więc tych przyczyn może być naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale proszę pozwolić, że ja to uzupełnię w tych dodatkowych materiałach, na, co i dlaczego może być konkretnie czynnikiem ryzyka.
E, tutaj to podkreślam, że dobrze, bardzo dobrze, rzetelnie przeprowadzony wywiad z kimś, z rodziną, ale czasami to może być sąsiad, osoba, która najwięcej czasu spędza z tą osobą. Więc tutaj mamy perspektywę osoby z zewnątrz i perspektywę pacjenta, klienta. Też warto dopytać o to na przykład, jeśli mamy samego klienta, czy on sam trafiłby do naszego gabinetu, albo e, e, gdyby nie został przewieziony chociażby. E, I pytania dotyczące codziennej aktywności, żeby zobaczyć właśnie, czy to wynika ze środowiska, które nie jest odpowiednio takie stymulujące.